Cześć! Dzisiaj powiem Ci, co zrobić, jeżeli zniknęły Ci widgety w panelu administracyjnym i nie możesz ich edytować. Dzisiaj problem, który przydarzył mi się osobiście, czyli zniknęły mi widgety. Czemu tak się stało, do końca nie wiem. Prawdopodobnie miało to związek z tym, że widgety były jednak mm, klasyczne, utworzone przed jakąś aktualizacją WordPressa, albo po prostu szablon był nieaktualny, a WordPress za nowy i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie któraś z tych przyczyn spowodowała, że po wejściu w wygląd i widgety nie widziałem ich. Było puste białe pole i nic nie mogłem zrobić. Dlatego jeżeli spotkacie coś takiego, to dam Ci dzisiaj rozwiązanie, które działa praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent, czyli prawie że sto procent. Wystarczy, że zainstalujesz sobie pewną wtyczkę i widgety natychmiast wrócą. Jest to problem, który może przysporzyć tak naprawdę niezłych nerwów, dlatego że w widgetach bardzo często w motywach są umieszczane elementy stopki. I jeżeli chcemy zmienić dane kontaktowe, jakieś menu lub formularz kontaktowy, no to wtedy mamy związane ręce, bo nie idzie tego zrobić, dlatego że nie mamy dostępu do widgetów.